Nawet jeżeli rodzic stosuje przemoc wobec dziecka, to to dziecko i tak, i tak będzie obwiniało cały świat, a nie tego przemocowego rodzica.
Że rodzice po 40 latach się rozwodzą. Jest po prostu rozpierdol.
Straszna rzecz, którą trenowali, na szczęście już coraz mniej rodziców to trenuje, czyli noworodek zostawiony w łóżeczku, żeby się kiedyś przestanie płakać.
O tych dzieciach, nie wiem, palestyńskich, ukraińskich, co to robi, bo to...
Wiesz, niszczy całe pokolenia. Większość osób, które do mnie przychodzą, które diagnozuję na przykład w sprawie CPTSD, mają przekonanie o sobie, ja nie jestem warta miłości.
Ja nie planuję dzieci, mając tam, wiesz, 38 lat.
Jak myślisz sobie macocha, to jakie masz skojarzenie?
No ono mi się tak kojarzy, macocha, konkubina, to są takie słowa, takie brzydkie słowa, nie?
No taka kronika policyjna. Natomiast CPTSD, czyli tak zwana kompleks trauma, to jest coś dużo bardziej skomplikowanego. Z bólem jako feministka to przyznaję, częściej robią to kobiety, żeby móc powiedzieć dziecku, twój tata cię już nie kocha.